A tu, Filipku, pakujemy prezenty do worka Świętego Mikołaja.
Wow. On chyba nie ma dna.
A że czasu zostało już mało, zostaniesz tu do pomocy. Będziesz pakował prezenty, naklejał... Filipie, ty wcale nie uważasz, a to ważne. Właśnie tu będziesz od dzisiaj pracował.
Tu? Co, tu?
Będziesz pakował prezenty, naklejał na nie karteczki z imionami dzieci i wkładał je do worka.
Tyle prezentów? Ale dlaczego ja? To strasznie męczące.
Co za wstyd! Jeszcze ktoś pomyśli, że elfy są leniwe.
To ci leser!
Leniuch! Obibok!
Śnieżynko, czy on aby na pewno jest elfem?
Elfy, spokój! Filip jest nowy, wszystkiego musi się nauczyć. Proszę, bądźcie dla niego mili, pokażcie mu wszystko i wytłumaczcie.
Czy to...
Niestety tak, to lista niegrzecznych dzieci.
Ojej, ale dostaną coś na święta?
To już zależy od Mikołaja. On najlepiej wie, kto zasłużył, a kto nie. O, na mnie już pora. Wybaczcie. To się Mikołaj zmartwi.
<laughs> Dla nas to chyba lepiej. Będzie mniej prezentów do pakowania.
Ale głupta z ciebie. Przecież my uwielbiamy szykować prezenty dla świętego Mikołaja. Lepiej chodź, Filipku, to pokażę ci, jak się to robi. Najpierw tak, potem tak i już.
Nie no, łatwizna. Najpierw tak, później tak. Najpierw jeszcze tak, tak i już.
Przywiązałeś mnie
To?
do prezentu.
Przepraszam, to tylko tu pociągnę, tu poprawię. Nie chciałem.
Czy ty to robisz specjalnie?
Nie, skądże?
No to mamy pomocnika. A może będziesz przyklejał karteczki z imionami dzieci?
Tak, karteczki, jestem świetnym przyklejaczem karteczek.
Tylko popatrz.
Aha.
Hop, hop. Tu smarujesz, tu przyklejasz i już.
Nie no, łatwizna. Tu smaruję, tu przyklejam i już. O, ups.
Nic nie szkodzi. Elfy bardzo lubią chodzić z papierkami na nosie. Mam nadzieję, że do przerwy śniadaniowej nauczysz się przyklejać karteczki.
No diabliku, wolna droga! Dawaj tu czarci worek.
Gdzie położyć, ekscelencjo?
Połóż tu. Albo nie. Lepiej tam. Nie, tam nie.
To może tutaj? A tu?
Może... Albo nie. Chyba... Tutaj... Nie, tam nie też.
Ekscelencjo, gdziekolwiek.
Nie można gdziekolwiek. Jak mi Boruta doskwiera, nie można. Jak na razie mój plan sprawdza się wyśmienicie. Nie pozwolę ci go zepsuć.
Też mi plan. Nawet nie wiem, gdzie go mam postawić. Ja się narobię, a potem dostanie nagrodę. Niech mnie diabeł, jeśli nic na to nie wymyślę.
Co ty tam knujesz?
Knuję, knuję.
No, skoro knujesz, to odpocznij nieco. Knucie to uczciwa, diabelska robota.
Ekscelencjo, a po co właściwie przytargałem tu ten wór? Zdradź mi wreszcie.
No dobrze. Wiesz, jak bardzo staram się, żeby dzieci były niegrzeczne. Szepcę, kuszę, namawiam do złego.
A one się słuchają? Oj, słuchają.
Za mało. A do tego, jeśli narozrabiają, potem żałują i przepraszają. Okropność!
Ja nigdy nie przepraszam i nie żałuję, kiedy narozrabiam nic a nic.
Dobry diablik, dobry. To znaczy zły, strasznie zły. Najgorsze jednak jest to, że w nagrodę za grzeczność dostał od Mikołaja takie coś. Ale koniec z tym! W tym roku bocharki dostaną nasze prezenty.
To znaczy jakie?
Genialne!
Pistolety! Albumy z potworami!
Genialne!
Grę komputerową WW8.
Świetna gra, rozwala się wszystko, co podejdzie pod lufę.
Książki ze strasznymi bajkami, żeby płakały po nocach.
Hi, hi. I śmierdzące poduszki.
Puzzle, w których brakuje części, żeby się zmieściły. O tak!
I przytulankę śmierdzące gienią.
A wszystkie rozniesie za nas sam Mikołaj!
Ha, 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 ha. Cóż za rozum, ekscelencja, aż dziw, że się mieści między rogami.
Uwielbiam pochlebstwa. W nagrodę dostaniesz pająka.
Na półce prezenty dla niegrzecznych dzieci znalazłam tylko to. Rózgi? Są zaczarowane. Biją tylko wtedy, kiedy ktoś knuje coś bardzo złego.
Są chyba zepsute. Przecież nikt nie knuje nic złego.
Zepsute? Może to i lepiej. Nie chciałabym nikomu oddawać takiego prezentu. Chociaż nie. Poszukam czegoś innego. A co sądzisz o Filipku? Nada się?
Stara się, to najważniejsze. Wezmę dla niego czekoladowego Mikołajka.
Uff. Było blisko. No nic, bierzemy się za czarki podarki.
Ale ekscelencjo, co z tymi tu?
Zaraz sam zobaczysz. Hopsium, popsium, fiki miki, zimby gimzy, bęc!
To wszystko? Jakieś kiepskie to zaklęcie.
Ale diablo skuteczne. To tylko dotknie tych paczek, stanie się tak nieznośny, że aż strach. Gorzej z tymi tutaj. Tych jest za dużo, dlatego właśnie podmienimy. Worek Mikołaja wyrzucimy, a nasz damy dokładnie na jego miejsce. Dopóki elfy mają przerwę. Au! Ojej, jak piecze!
Bo mi nie do wytrzymania, do żywego pali tą swoją obrzydliwą słodyczą, tą wstrętną dobrocią. Ach, ohyda.
Diabliku, spróbuj jeszcze raz. Sam!
Ekscelencjo, przecież to wór świętego Mikołaja. Czarci łapa tknąć go nie może.
Oj, niedobrze, niedobrze. Przecież te wszystkie zaślinione, zasisiane bachorki muszą dostać moje prezenty.
O, jak miło! Co Mikołaj do nas zajrzał?
Mikołaj?
Ze swoim pomocnikiem!
Z nocnikiem?
A Śnieżynka dziś nie mówiła, że przyjdę do pomocy i że cię wreszcie zobaczę?
Dlaczego mówisz do mnie Mikołaj?
No, przecież, przepraszam, święta, ale no masz czapkę i płaszcz i piękne buty, tylko coś taki chudy jesteś.
To przepracowania.
Może mógłbym pomóc.
Pomóż? No tak, pomóc. Cóż, mam pewien problem. Myślałam o tych prezentach, myślałem i... Widzisz, się zmieniają. One wcale już nie chcą lalek, klocków, ani misiów. Przeżytek. Dlatego właśnie przyniosłem nowe paczki. Są o tu, w worku. Piękne, wspaniałe. Dokładnie takie, o jakich marzą dzieci.
A co ja mam zrobić?
Posprzątasz. Zaraz wyczaję głęboką dziurę, a ty do niej wypchniesz stary worek i już!
A głęboka będzie ta dziura?
Najgłębsza.
Niech piekielny ogień stopi biały lód i wytopi dziurę na prezentów wór! No, Filipku, do dzieła! Doskonale! To będą moje najlepsze święta! No, pora już na nas. Ty, elfie, pamiętaj, że zawsze znajdziesz robotę u nas, na dole.
Ola Boga, co za nieszczęście!
Ale masz wielki nohal i chodzisz jak kaczka.
Mam śliczny nosek, a chodzę jak modelka. Jak mogłeś się aż tak pomylić?
Bo jeszcze nigdy nie widziałem Mikołaja.
Ale czarci worek, diabelskie prezenty, aż się kurzy. Od razu widać, że nie nasze.
Ty mały, co tak wytrzesz też gały?
Tylko głupiutki, naiwny, niedoświadczony elf by się nabrał.
A ja tak chciałam pomóc Mikołajowi!
I gruba sam dzieciom pakuje prezenty.
O, Pracusiu, nie wolno przyzywać Mikołaja. Na pewno się nie nadadzą.
Jeszcze się pytasz? Są okropne.
A te w kącie?
Zobacz, co zrobił z Pracusiem.
Bardzo dobrze mi zrobił. Nareszcie wypyczy się za wszystkie czasy.
Jesteś Pracuś.
Jestem tak strasznie leniwym leniem, że nawet stać mi się nie chce.
Jesteś najpracowitszym elfem na biegunie. I uwielbiasz pomagać świętemu Mikołajowi.
Tam, praca i praca. Wciąż tylko praca. Nuda.
Ale święty zapasem nic nie pomożesz?
Figa z makiem.
Sam widzisz, Filipku, dotknął tylko jednej małej paczuszki i zbiesił się okrutnie.
I co z nim teraz będzie?
Będę jadł, będę spał i tak będę się z was w nos śmiał.
Na szczęście to elf. Wymoczy go w przeręblu i będzie jak nowy. Ale prezenty w ogóle się nie nadają.
Och, i co mam teraz zrobić?
Najlepiej zejdź mi z oczu. No już, teraz dopiero mam kuk roboty.
Ale ja chcę pomóc, proszę!
Już pokazałeś, na co cię stać. No już, nie kręć mi się tu pod nogami. Spróbuję chociaż oczarować nasze prezenty. Miły uśmiech, ładne minki. Bądź prezentem dla dziewczynki. Nice. Fajne rzeczy skrywa paczka. Bądź prezentem dla chłopaczka. Ale się narozrabiał. I co teraz dzieci dostaną?
Przecież to ta dziura, do której wrzuciłem prezenty. Dna nie widać. No tak. Ona sięga aż do piekła. A może się uda. Może uda się odzyskać Mikołajowe prezenty. A co mi tam? Skakuję!
Melduję, że właśnie wróciłem z misji specjalnej na biegunie północnym.
I?
Nie było łatwo. Zimno tam okrutnie, wiatr wieje, śnieg pada, mróz trzeszczy, a wkoło pełno podstępnych elfów. Ale to dla mnie nic.
Udało się?
Musiałem wykazać się przebiegłością, odpornością na zimne. I to było straszne, na obrzydliwy smak czekolady.
Ale udało się, mów do diabła.
Ba, w tym roku diabelskie prezenty rozmieje się sam Mikołaj!
A co z jego paczkami?
Cały wór jest tu, w piekle. Został tylko mały stosik, ale on całkiem na nic. Machnąłem moimi widłami, o tak. I go zauroczyłem.
A co to za widły?
Diablo dobre. Mają wielką moc dzięki odpowiednim składnikom. Najpierw napluł na nie największy łobuz. O tak. Tfu, tfu, tfu.
Fuj, oplułeś mnie!
Wybacz, Boruto. Potem złoiłem nimi skórę największej złośnicy. O tak. Łup, łup, łup.
O, oj! Czego mnie tuczysz, diabli pomiocie?
Och, to dlatego, że wczułem się w opowieść. No i najważniejszy składnik. Przez 100 dni moczyłem je w kocich smarkach. I dlatego są takie mocne. Sza, cia, łup!
Dość już, dość tych przepisów na czarcie widły.
Zgadza się. Najwyższa pora na pochwały.
Spisałeś się bardzo dobrze, ale czy jesteś pewien, że twój podstępny plan się udał?
Jak ciebie nie cierpię, Boruto, abyś doskwierał mi wiecznie.
I dobrze widziałeś, jak elfy wróciły i a nic, a nic się nie poznały?
Oczywiście! Czekałem bardzo długo, żeby się upewnić.
I nie kłamiesz?
Niech mnie ogień piekielny pochłonie, jeśli łżę.
Cóż to znaczy?
No może trochę niedokładnie. To znaczy, może nieco... Może to było...
Niech mnie diabli! Kłamiesz, znowu łżesz!
Ktoś mnie wzywał?
Łapać go, trzymać!
Aha! Więc to tym zaczarował nasze prezenty. Już więcej nam nic nie zepsuje. Teraz tylko odzyskać Mikołajowe prezenty.
A coś mi się skrył.
Ja?
Czekam już od tygodnia. Boruto mówił, że przyśle mi kogoś do pomocy.
Ojej, oj, ale nie mnie!
Dość tego, trzeba ten kocioł porządnie wyczarować. No już!
Jestem pewien, że chodziło o kogoś innego.
Och, jak ja tego nie lubię! Bo same leniuchy i kłamczuchy zawsze się wykręcają.
Ja nawet nie jestem diablikiem!
No, żeś wymyślił, a kimś świętym Mikołajem?
Nie, jestem elfem.
Dobra, dobra, a ja śnieżynką. Szoruj i nie gadaj!
Nawet jesteś do niej podobna, tylko kucmuch z ciebie straszny.
Skąd wiesz, że jestem do niej podobna?
Jak siostra bliźniaczka?
Cii, nikt nie może się o tym dowiedzieć. Taki wstyd. Moja siostra śnieżynką obciach totalny.
Nie, nie. Jest bardzo miła.
Właśnie.
I uczynna.
Ale siara.
I taka ładna, zawsze ślicznie uczesana. W białej sukieneczce.
Nie mów nic więcej.
I czyściutka.
Zamilcz, ani słowa o...
Śnieżynce?
Grrr, nic nie słyszę.
Kiedy to taka ładna dzieweczka, po prostu ulubienica świętego Mikołaja.
Dość tego, wygrałeś. Idź do czorta, tylko mi nie dokuczaj.
To nie muszę szorować tego kotła?
Nie musisz, zgiń czy padnij, diable rogaty. No na co czekasz? Sio!
No bo szukam Bolka, świętego Mikołaja, z prezentami.
To idź szukać gdzie indziej, tu go nie ma.
No to klops. Będę się tłukł jak Marek po piekle.
Ajajaj, niedobrze.
Jak miło, że się o mnie martwisz.
Wcale się nie martwię, tylko... Będziesz się tak tuc i tuc i nie wiadomo, kogo spotkasz. A jak zaczniesz chlapać jęzorem na prawo i lewo o niemą Och, nie cierpię być uczynna, dostaję od tego krost na języku.
Śnieżynce? Aha, już rozumiem.
A jakby cię ktoś złapał, to nigdy mnie nie spotkałeś.
Przecież to kłamstwo! Nieładnie kłamać!
Bardzo ładnie, wszystkie diabły kłamią.
Skoro tak, to kiedy mówię im prawdę, to i tak mi nie uwierzą.
Sprytnie pomyślane, diablo pokrętnie.
Dziękuję ci, bardzo mi pomogłaś.
A to łobuz, złośnik, dokucznik. Ach, coś czuję, że ach, krosty, ma pełno krost na języku. Jaki zdolny czort, tu w piekle czeka go wielka kariera. Niech nie diabli, czy wiem, czy ze mnie kpi, czy nie.
Ktoś mnie wzywał?
A też mi się skrył, czekam już od tygodnia. Boruta obiecał, że przyśle mi kogoś do pomocy.
Ale nie mnie.
Patrzcie go, kolejny krętarz. Hop do gara i wyszoruj go dokładnie.
Fuj, jak to śmierdzi, jak świeżo upieczoną ciasteczka i budyń waniliowy. Spróbujmy wyjąć coś ze środka. Odwagi, Boruto, niech moc piekieł będzie z tobą. Uch, och, jak pali. Oddychaj, Boruto, głęboko. Oddychaj. Do takich zadań powinienem mieć robota bojowego. Siedział sobie w bezpiecznej strefie i sterował joystickiem. Zobaczmy, co tu takiego. Miś. Co w tym takiego ładnego? Kudłate jest trochę, jak ja, to może być, ale nie ma rogów, ani jednego. A ogon? Lip. A to takie żółte? Milusi króliczek. Trzeba będzie wszystko spalić. No nareszcie jakiś diablik do pomocy. Dasz radę dotknąć tego paskudztwa?
Ale ja nie jestem!
Ciągle to samo, wszyscy wykręcają się od roboty. Pytałem, czy dasz radę dotknąć.
Dam.
To pokaż, chwalipięto. I co?
I nic.
No niezły jesteś, pewnie z czarciej brygady specjalnej.
Ależ skąd? Filipek jestem, elf.
Elf. Dobre sobie, tutaj w piekle. Branie całkiem, całkiem. Łap, diabliku, to dla ciebie.
Bierz ten zaworek, wiesz, co trzeba zrobić.
Mogę go wziąć?
A co, mam tym swoim słodkim zapachem zapaskudzić piekło? Wiesz, co trzeba zrobić.
Oczywiście. Zaraz zabiorę go do świętego Mikołaja.
A to Szelman jak pyskuje, jak zmyśla na poczekaniu. Talent, niewątpliwie talent. Chociaż zero dyscypliny. Niestety. Zatem słuchaj, tłumanku rogaty. Ja zażyję gorącej kąpieli, a ty będziesz dorzucał paczuszki do ognia. Tym samym połączymy przyjemne z pożytecznym. Hej, diabliku, zimno mi, dorzucaj paczuszki.
Takie piękne prezenty. Dzieci na nie czekają.
To się nie doczekają. Piekielny ogień jest głodny. Słyszysz, jak trzeszczy? Jeść, jeść. O, lepiej, od razu cieplej. Szkoda tylko, że gorąc górą uchodzi.
Jest na to sposób.
To nie gadaj, tylko działaj. Co się dzieje? Co się dzieje?
Na mnie już czas. Zajmę się prezentami tak jak trzeba.
Co za bezczelność, arogancja, złośliwość. Zawsze mówiłem, że w młodych przyszłość piekła.
Biedny Filipek, sam w piekle.
A jeśli go złapali i narożnie smażą?
To przeze mnie. Tak bardzo chciał pomóc, a ja mu nie pozwoliłam.
Nie, to przeze mnie. Dotknęłam prezentu i całkiem się spiesiłam.
Powinnam się nimi opiekować, a zawiodłam, od co?
Musimy go ratować.
Racja, pójdziemy po niego i już. Och, czy to...
Uff, nareszcie świeże powietrze.
Filipku, kochany Filipku.
Słuchajcie! Prezenty!
Najważniejsze, że tobie nic się nie stało.
Co zostało, odczarowaliśmy. Mało tego. Ale lepsze to niż nic.
Wcale nie mało. Pełno! Mamy wór świętego Mikołaja. Tylko pomóżcie mi go wyciągnąć.
Jest, jest.
Brawo! Oto prawdziwy elf!
Wiecie, co to znaczy? Będą prezenty dla wszystkich.
Teraz brakuje tu już tylko świętego Mikołaja.
Słyszycie? Dzieci się niecierpliwią.
Słyszycie, to on!
Kto?
Święty Mikołaj!
Święty Mikołaj!
Ho, ho, ho! Widzę, że prezenty są już gotowe.
Gotowe!
Świetnie, żeście się spisali, zwłaszcza ty, Filipku.
Skąd wiesz?
Mikołaj doprawdy wszystko wie, nie od parady jest święty. No, czas na mnie. Dzieci czekają na prezenty.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!
Wesołych świąt!